Dzień dobry, cześć i czołem, ja nazywam się Miłosz, a dzisiaj wraz z innymi PokeYoutuberami przedstawię wam ulubione Pokemony polskich youtuberów. A jeżeli taki materiał Ci się spodobał i chciałbyś w następnym odcinku usłyszeć Kushiego i spółkę, to zostaw łapę w górę, bo jak osiągniemy pięćdziesiąt łapek, to zapraszam Kushiego i Hikomikosa, jak i inne znane twarze polskiego YouTube'a. A teraz lecimy z pierwszą osobą, której przedstawiać chyba nie muszę, bo przedstawi się sama. Lecisz, Kuba.
Siemanko ludziska, Jakub Kolodziej z tej strony. To co, już wiecie, o jakim Pokemonie będziemy mówić? Oczywiście, że o Mimikyu. Lecimy. Ciekawostka pierwsza. W anime Meowth był świadkiem ujawnienia prawdziwej postaci Mimikyu, pokazując ją jako anomorficzną, ciemną plamę z parą świecących żółtych oczu. Podczas tej interakcji Meowth chwilowo umarł, ale później został wskrzeszony. Druga ciekawostka. Imię Mimikyu może opierać się na słowach mimic you, oznaczających naśladowanie kogoś, jak i słów make you z japońskiego oznaczającego tajemnicę. Może również opierać się na japońskiej onomatopei oznaczającej piski kyun kyun. Nie wiem, czy dobrze to wymówiłem. Taki disclaimer. Trzecia ciekawostka. Mimikyu zajął trzecie miejsce spośród wszystkich Pokemonów w ankiecie Pokemon Roku dwa tysiące dwudziestego przeprowadzonej przez The Pokemon Company. Aczkolwiek zajął także pierwsze miejsce wśród wszystkich Pokemonów regionu Alola. O tak.
Kolejnym PokeTuberem będzie człowiek, który dzięki kartom Pokemon zwiedził chyba prawie cały świat. No i mam nadzieję, że tym razem będzie mieć więcej energii. Pozdro dla kumatych. Lecisz do...
Cześć, tutaj Dominik T C G. Moim ulubionym Pokemonem jest Chikorita, a nazwa Chikorita pochodzi od połączenia nazwy rośliny cykorii wraz z hiszpańskim żeńskim przyrostkiem ita, oznaczającym coś małego, młodego. Co ciekawe, w drugiej generacji gier Pokemon Shiny Chikorita była koloru pomarańczowego, ale w późniejszych generacjach jej kolor został zmieniony na żółty i taki został z nami do dziś. Dodatkową ciekawostką jest to, że dzięki swojemu liściowi, który znajduje się na głowie, Chikorita jest najwyższym starterem typu trawiastego, czyli liczymy wzrost na stołku w kapeluszu. Pozdrawiam serdecznie, dzięki bardzo.
Jak już rozpoczęliśmy rodzinkę T C G, to ją zakończmy na człowieku, który chętnie ogra każdą gierkę Pokemon na swoim kanale. Przed wami Damian A K A Ogramto.
Siemaneczko, z tej strony Ogramto i pochwalę wam się oczywiście swoim ulubionym Pokemonem. Jest to Bulbasaur. Więc Bulbasaur, jak i jego ewolucje są jedynymi starterami typu trującego. Dodatkowo Bulbasaur był jedynym podstawowym starterem, który miał podwójny typ. No dopóki oczywiście nie pojawił się Rowlet w generacji siódmej z typami Grass Flying. Wszystkie inne startery w swojej podstawowej ewolucji są jednotypowe, mimo że niektóre z nich po ewolucji stają się dwutypowe.
Bulbasaur wzorowany jest na żabie. Jakiej dokładnie? Na byczo dużej prehistorycznej żabie o nazwie Beelzebufo. Spytacie pewnie, dlaczego on jest akurat moim numerem jeden. To proste. Fakt, że jest mega uroczą żabą, to jedno. Drugie zaś jest to sentyment. Oglądając odcinek dziesiąty z przygodą Asha, od początku polubiłem tego zadziorę. Jest mega opiekuńczy i ma w sobie to coś. Dodatkowo, będąc dzieckiem, lubiłem dinozaury, a w nazwie wszystkich form ewolucyjnych tego stworka jest właśnie zaur, czyli Bulbasaur, Ivysaur i Venusaur.
Z fana mojego kanału stał się youtuberem, a przed wami Clafi i jego ulubiony Pokemon.
Siemanko, z tej strony Clafi. I pierwszą ciekawostką, jaką chciałem wam powiedzieć na temat mojego ulubionego Pokemona, czyli Greninja, jest fakt, że jego shurikeny są tak ostre, że mogą przeciąć metal. Kolejną ciekawostką jest to, że jego nazwa to połączenie francuskich słów grenouille, czyli żaba, oraz ninja. No i ostatnią już ciekawostką jest to, że Greninja ma metr pięćdziesiąt wzrostu, czyli o pięćdziesiąt trzy centymetry mniej ode mnie. To wszystko, co chciałem wam powiedzieć. Trzymajcie się, cześć!
Kolejną twarz znacie na pewno, jak interesujecie się drogimi kartami Pokemon. Człowiek, którego biuro, jak i kolekcja jest warte krocie. Panie i panowie, Poke Collectibles.
Beta wygląd Blazikena wyglądał następująco. Pewnie zauważyliście, że przypomina on nieco połączenia Latiasa, jak i samego Blazikena. Ostatecznie w finalnej wersji gry dostaliśmy dwa osobne Pokemony, jakimi były właśnie Latias oraz ostateczna ewolucja Torchica, czyli Blaziken. Blaziken wzorowany jest na walczących kogutach lub kurczakach, zwłaszcza tych japońskich kurczakach Shamo, które były cenione w Japonii za swoją waleczność, jak i hodowane były do walk kogutów. Dodatkowo Blaziken może czerpać on inspirację z japońskiego mitu o Basan, który jest przedstawiany jako gigantyczny kurczak ziejący ogniem, lub Karasu Tengu, czyli aroganckich ptasich goblinach o czerwonych twarzach. Istnieje teoria mówiąca o tym, że twórcy gier inspirowali się spodniami typu Parachute Pants, jakie nosił M C Hammer, co ostatecznie miało być inspiracją do wyglądu nóg, jakie ma Blaziken. Styl walki oraz ataki, jakie może nauczyć się Blaziken, inspirowane są sztukami walki Muay Thai, kickboxing, co najbardziej zauważalne jest podczas charakterystycznych kopnięć i postawy bojowej zwykłego, jak i Mega Blaziken w grach Pokemon.
Z tym człowiekiem lata temu dzieliłem podwórko na przedmieściach Gdyni, a teraz podbija on zagraniczne podwórko angielskiego PokeYouTube'a. Przed wami TheGarbodors.
No to co, Papa Garbodor to będzie mówione o tym dużym worku na śmieci z oczami, co? A, figa z makiem, z pasternakiem, myk, typku zrobiony. Idź teraz zobacz, czy ci sushi nie stygnie, jak cię poskładałem, jak świeżutkie pranie, prosto z praleczki, wyprane w Persilu Oxy Action Double Gel. Mm-hmm.
No tak, bo mój ulubiony Pokemon to jest Breloom. Za dużo razy pokonałem nim legendarne Pokemony bez wysiłku w mojej karierze, żeby dać go ponad Garbusia. Wygląd Brelooma inspirowany jest głównie grzybami, tak jak i jego preewolucja. Natomiast jego budowa ciała może również nawiązywać do dinozaurów, a w szczególności drapieżnych raptorów, ze względu na pazury na dłoniach i stopach, jak i charakterystycznemu długiemu ogonowi. Co więcej, twórcy gier mogli inspirować się także kangurami, co miałoby jeszcze większy sens ze względu na walczący typ Brelooma, który może nawiązywać do techniki walki kangurów. Dodatkowo kapelusz na głowie Brelooma przypomina kasę, rodzaj japońskiego kapelusza tradycyjnie noszonego przez samurajów. Sama nazwa tego Pokemona pochodzi od trzech angielskich słów: umbrella, oznaczające parasol, mushroom, grzyba oraz loom, oznaczające krosno. Chociaż umbrella, brelum, loom, nie wiem gdzie ten mushroom, ale okej. Jeszcze podzielę się z wami takim sekretem, który zdradził mi mój wujek, pracownik Nintendo i nawiasem mówiąc może was wszystkich zbanować, jak się wam nie podoba ten film. Istnieje teoria, że shiny wersja Brelooma nawiązuje do innej postaci stworzonej przez firmę Nintendo, a mowa tu o Mario. Że Breloom w swojej shiny wersji kolorystycznie upodabnia się do postaci wąsatego hydraulika, a jego zwyczajna wersja nie odbiega wcale od tej, którą posiada Luigi.
Powoli wchodzimy do elitarnej czwórki dzisiejszego odcinka, a rozpoczynają nie kto inny jak Wodek. Lecisz.
Zapewne gdy zobaczyliście, że biorę udział w tym filmie, to pomyśleliście coś w stylu: o, Wodek, wiadomo, że powie o Wooperze, nie ma co oglądać. Zgadzam się, to by było zbyt typowe, także opowiem wam o moim drugim ulubionym Pokemonie, jakim jest Emolga. Ten latający szczurek wzorowany na latających wiewiórkach jest tak uroczy, taki cwany w anime, że nie wiem, jak można się w nim nie zakochać. Emolga zasłużyła nawet na to, żeby zdobić mój telefon. Włożyłem sobie jej kartę z setu Evolving Skies pod etui i sobie siedzi. Dla tego Pokemona wydałem moje ostatnie pieniądze na ostatnim Pyrkonie, kupując jej pluszaka. A tak w ogóle to wiecie, że Emolga jest pierwszym Pikaklonem z podwójnym typem? Nigdy się w sumie nad tym nie zastanawiałem, a rzeczywiście tak jest. Podsumowując mój wywód, powiem tak: Emolga jest super.
Był Wodek, to teraz będzie łacińska, jak i, jak i damska wersja wody.
Pewnie wielu z Was bardziej kojarzy mnie z Bulbasaurem, jednakże moim ulubionym Pokemonem jest Rowlet. Rowlet jest pierwszym starterem Aloli, jest starterem roślinnym i jest on małą, okrągłą sówką. Z takich ciekawostek to um, umie obracać głową o sto osiemdziesiąt stopni, prawie o sto osiemdziesiąt stopni. Jeżeli jesteście ciekawi, jest on wzorowany na sowie. Najbardziej przypomina płomykówkę zwyczajną, która została sprowadzona na Hawaje. Jeżeli chodzi o ciekawostki w grze, to jako jedyny Trawiasty Pokemon starter, nie jest on skategoryzowany jako kolor zielony, bo jak sami widzicie, ma tylko zieloną muszkę.
Kolejny złoty karp zawitał na dzisiejszym odcinku. Panie Brtku, pana kolej. Ale uwaga, bo będzie nieco niegrzeczny.
Peggy eighteen.
Siema byki, z tej strony Bartek, znany również jako Brytyky. Miłosz poprosił mnie, żebym wam opowiedział trzy ciekawostki o moim ulubionym Pokemonie. Dla tych, którzy nie wiedzą, jest nim Magmar. Także lecimy. Pierwsza, cie- pierwszą, kurwa. Pierwsza ciekawostka to etymologia nazwy tego Pokemona. Słowo Magmar powstało prawdopodobnie z połączenia słów magma, ta część jest dość oczywista, i fulmar, czyli nazwy gatunku ptaka morskiego z rodziny burzykowatych. Normalnie z bani to wiedziałem i nie musiałem używać Wikipedii. Serio. Kolejną ciekawostkę możemy znaleźć we wpisie do Pokedexu Magmara. Otóż jego ciało ma temperaturę tysiąc dwieście stopni Celsjusza. I taką temperaturę można już nazwać lekkim upałem. Nic dziwnego, że magmary żyją zawsze w pobliżu wulkanów. Ostatnia ciekawostka, zdecydowanie najbardziej istotna. Jest to informacja, która zmienia życie człowieka na zawsze. Magmar ma dupę na czole. To by było na tyle ode mnie. Pozdrowionka dla widzów PokeRadioStation. To był Brytyky.
Dzisiejszy odcinek kończę ja, Miłosz z kanału PokeRadioStation. Wszyscy dobrze wiecie, że maskotką kanału i moim ukochanym Pokemonem jest Mudkip. No to co, lecimy z trzema faktami o tym przeuroczym kieszonkowym stworku z regionu Hoenn. Nazwa Pokemona Mudkip pochodzi od zwierzęcia o nazwie Mudskipper, który po polsku zwie się podskoczkiem mułowym. Natomiast sam wygląd Mudkipa jest wzorowany na aksolotlach. Shiny wersja Mudkipa jest różowa. Jako dziecko strasznie mnie to irytowało i nie rozumiałem, jak Game Freak mógł skrzywdzić mojego ukochanego Pokemona w taki oto sposób. Ale niedawno uświadomiłem sobie, co tak naprawdę reprezentuje jego shiny wersja. Tak jak już wspomniałem wyżej, Mudkip bazowany jest na aksolotlu, a najczęściej spotykanym kolorem aksolotla jest właśnie kolor różowy, a tym rzadszym kolorem jest niebieski. Lecz twórcy gier raczej pozostali przy kolorze niebieskim, który bardziej kojarzy się z wodnym typem, jaki posiada Mudkip. No i ostatni fakt. Czy wiedzieliście, że Mudkip to jedyny shiny Pokemon, który dostał kartę Gold Star, ale jego shiny kolorystyka różni się od tej prawdziwej? Karty Gold Star zawsze ukazywały Pokemona w swojej shiny wersji, ale dziwnym sposobem Gold Star Mudkip jest innego odcienia niebieskiego zamiast różowego. I właśnie takiego shiny Mudkipa to ja bym przygarnął. No dobra, mam nadzieję, że taki odcinek się Wam podobał. Jeżeli tak, a dodatkowo chcecie zobaczyć w kolejnym odcinku Kushiego, to rozwalcie przycisk lajka. Trzymajcie się i do następnego. Na razie.
Shiny Charizard for life.
I wanna be the very best.